Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Młodzi Rolnicy, już chyba w siódmym odcinku. Chyba jakoś by tak wychodziło. No i dzisiaj co, będziemy sobie robić e, siewy rzepaku na tym polu, co oraliśmy u Kryspina. Link macie też w opisie, żeby sobie obejrzeć. W karcie może też wam gdzieś przypnę filmik. No ale co, na samym wstępie standardowo proszę was o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Najprawdopodobniej byliśmy już tysiąc sto subów, także bardzo wam dziękuję. Lecimy po tysiąc dwieście. Yy, I możecie też napisać hashtag rzepak albo hashtag siewy, ja wam przypnę serduszko. No i co, no i to i chyba tyle. Będziemy jeszcze właśnie uprawiać, będzie Kryspin, tylko nie wiem, gdzieś on polas, nie wiem gdzie on polas. W chacie chyba go nie ma, chodźmy, nie wiem, do tyłu może, z tyłu coś robi. I będzie bronował. Przede mną, elegancko, tylko coś tu miało, nie wiem, gdzie on jest.
Dobra, trzy, cztery. Teraz czuję smak wakacji. Wstaję rano, ale nie do pracy.
Gdzie on jest? Co on tam?
Eee, z lodem piję zimny Bacardi. Ej, no kurde, TikToka mi przerwałeś. Tu nagrywam TikToka, tak?
A, no to ja, a ja cię nie widziałem.
No kurde, tu telefon stoi, no i muszę usunąć.
A, no talerzówce, rzeczywiście.
Dobra, idziemy robić potem.
Dobra, co później nagrasz, przywitaj się z widzami, a nie.
Tu. Patrz, co zrobiłem.
Robotę trzeba. Co no?
A, witam widzowie. No patrz, trzeba to zabrać.
No to, to ja widziałem na odcinku, co żeś narobił.
<laughs> Trzeba to zabrać jakoś, wiesz?
No dobra, to się zabierze, to tam później.
A to po. Dobra, lecimy.
Jedziemy, bo trzeba bronować i...
A jedziemy siać, tak?
Ta, ty uprawisz się i...
A ty to nagrałeś? Jak ja śpiewałem?
No, ciebie nie widziałem, ale <laughs> tak słychać było, bo cię nie widziałem.
A, dobra. Kurde. To dobrze.
Może na nagraniu będzie widać gdzieś cię leciutko. Ja widzę po prostu z lewika, że tak powiem, to ja tutaj kierowniczka podczepiona. Pal tam czterdziecha i rura.
A jak oceniasz moją stylówę dzisiaj?
No czuję smak z wakacji chyba, słyszałem, to powinna być dobra.
Tak. No zaraz koniec wakacji, sierpień, nie? Końcówka sierpnia.
No niestety. Ty tam bieg rzucaj, nie wiem, katujesz.
Nie, musiałem rozgrzać, tak?
Jo, ty ją rozgrzewaj. Zobaczymy jak... Chociaż uszczelki to ona już nie ma. W sumie nie ma czego wypluć. Zobaczymy jak będzie brała więcej oleju niż paliwa, co ciekawe, czy jest taki mądry.
Ale kopci na czarno.
No bo tam trzeba generalny remont zrobić, na zimę się ją trzeba wyremontować. Belarusa to już trzeba ten, od razu.
Ale te C B trochę ten, tutaj, w tym płotniku odpada, trzeba przykręcić.
No tam jest w skrzynce włożone.
No, trzeba przykręcić, kurde, bo lata.
Co no zamontowałem, żeby było jakoś. A właśnie, widzę, nie pokazywałem wam, ale Belarus w stodole już stoi, wprowadziliśmy. Ursusem powoli, turem. Upchnęliśmy i poszło jakoś. E, ale gdzie ty się zatrzymujesz przede mną?
Ogólnie widzowie też jest inny siewnik, nie wiem czy zauważyliście, no ale niestety tak musiało być.
Kurde.
Składaj rura. Ja se poczekam na chyba, aż te kółko przejedziesz. No też w sumie ja mam mniejszą trochę szerokość niż ty. Więc dobra, widzowie, lecimy.
Ej, idzie.
No co to, no to trzy brony czwórki, no to. Z piątkami nie wiem czy poszło, ale chyba też powinna pójść. Aż tak chyba jeszcze z nim źle nie jest, chociaż w sumie w tym stanie to mogłoby być problem, żeby poszło z tymi piątkami.
Nie no, to brony, co aby to...
No ale wiesz, jak ona ten marzy o wypluciu tłoków, no to już święty spokój jej dać. Bo ona tak nie za bardzo. No jedź, jedź, jedź.
No, myślałem, że mam ci, mam ci puścić. Dobra.
Przecież tak jakbyś szybciej robotę robić nie chciał, ja dopiero za tobą się...
Ja tu nic nie widzę, nie? Tak ciemno.
Nie no, ja tu jeszcze coś widzę.
Przez te okulary, człowieku.
Ale musimy ten! Sprzęt zielonkarski kupić jeszcze. Jeszcze tam ostatni pokos zrobić. Sianokosów.
Na rybki bym sobie pojechał, chyba.
A tu jest jeziorko, możemy polecieć.
Chyba wezmę wędkę dzisiaj. Poloneska i pojedziemy. O kurde. Zarzuciło trochę.
Siewnik włączony jest, siewnik włączony. Ole, tu fale są. Serio, to trzeba turem przyrównać. Się nie wyrównało pługiem.
Ale rzuca, widzisz?
No widać, się rzuca tragicznie.
Człowieku.
Co żeś pił tam?
Nic.
Nic. No i teraz, no i te, no i teraz kłamiesz, bo trzeba coś pić, żeby człowiek żył.
Nitro tylko. A, a myślałem, że alkoholowe.
A ja tam nie wiem jakie. Jakieś na pewno. Alkoholowe ja to chyba też.
A co ja, alkoholik?
A tego nie powiedziałem.
Mam ci udowodnić? Pa, biorę wódkę stąd, bo miałem akurat.
O. Ty nie wiesz!
Patrz, młotek, młotek, jeb. I co, alkoholik?
Ale co ty robisz? Ty do roboty się bierz, a nie tam.
Alkoholik? No.
A, a, a do czego ci to było potrzebne w tej skrzynce?
Żeby się odkazić, ale już nie odkazisz.
No, żeby się odkazić. No a teraz już nie odkazić. Łe.
No, bo alkoholik.
Czyli teoretycznie jesteś alkoholik. Bo chciałeś się odkazić, ale gdybym ci nie zwrócił uwagi, to...
Nie no. Ale to dla ciebie i dla mnie. Były dwie szklanki.
Ale ja nie, bo trzeba robotę dzisiaj zrobić. Jak zrobimy robotę, to... To wtedy to się może...
Na rybkach, o.
Ogólnie widzowie, nie wiem, zobaczymy, bo bardzo możliwe, że na całym odcinku będzie akcja wykopki. Kryspina, zobaczymy. Wszyscy przewiniemy to.
Jakie wykopki?
Wykopki trzeba zrobić.
Grób?
Przewiniemy, w sensie trochę ten. Odcinków nie będzie, bo to trzeba pouprawiać jeszcze pod siewy. Siewy też jeszcze jakieś się zrobi.
Co, grób już na mnie kopiesz już?
Jaki?
Nie no, grobu jeszcze na ciebie nie kopię. Ale za niedługo trzeba będzie. Jak taką biedę robisz, Belarusa wywracasz, sąsiad to już z nami gadać nie chce. Ty, a właśnie, przelew mu zrób, bo widzę, wzięliśmy kredyt dwadzieścia pięć tysięcy, on tam chciał, udało się stargować na dwadzieścia dwa pięćset, także
Czekaj. Właśnie, bo mnie nauczyłeś tutaj tych przelewów robić w tym internecie.
właśnie, przelew mu tam zrób. Kon, numer konta ci na S M S-ie wysłałem to.
Yy, ile miałem mu wysłać?
dwadzieścia dwa pięćset jakoś, on tam chciał.
dwadzieścia dwa pięćset. Dobra, wysyłam.
No i elegancko.
Czekaj, dwadzieścia dwa pięćset. Wysłałem.
O, no i elegancko, poszło? Poszło. Nie, nie poszło, ty pięćset żeś wysłał.
<laughs> A, bo chciałem go szukać. O!
No ty mnie nie oszukuj się, go mogłeś oszukać, nie mnie.
Na dwa przelewy.
On by już, on by już zauważył, że o, a tu mijaka zrobiłem. Ale teraz dużo prac na tym polu, no ale wiecie.
O.
Ewentualnie nie wiem, zobaczymy, albo będą wykopki, albo jakieś, nie wiem, uprawa może.
Ej, problem jest.
Jaki?
Zgasła mi.
No jak ci zgasła?
No zgasła.
Nie, no już koniec?
No koniec chyba, kaput. Zakopciła tak mocno na czarno i nagle kaput. Czekaj. Kurde. Co tu jest?
Poka to.
Ole chłodnica gorąca.
A poka. Pali?
Czekaj, podpompować tu trzeba może. Paliwa.
Weź podpompuj, bo ona, to ona coś widzę, że problem ma.
Pompujemy. No teraz spróbuj. Kurde. O!
No coś, coś.
Czekaj. O.
O!
Słyszałeś jak strzeliło?
No właśnie to słyszałem. Ona już strzela, ona już do grobu z nią.
Dobra, trzeba ją remontować, lecimy. Mi się wydaje, że wtedy co robiliśmy orkę, co paliwa zabrakło, może się zapowietrzyła teraz.
No a może? A właśnie, bo jak nie mówiliśmy wam, ale po orce jak przyjechaliśmy, to akurat paliwo się skończyło na gospodarstwie. Trzeba było zatankować. Ale to dopiero teraz?
Przed chwilą co zalaliśmy i... No kurde, dziwnie, nie?
To jakoś... Chyba nie przez to. Ona już po prostu już koniec z nią. Na żylety.
Ale jak strzeliło, słyszałeś to?
No słyszałem.
Człowiek. <laughs> Ja nie wiem, co to było.
Korek trzeba odkręcić. Od tego chłodnica jak ciepła była. To byś zobaczył. Byś miał fontannę.
<laughs> Ej, ja masz zupkę chińską, to sobie zrobię.
<laughs> No chyba, no, a, no bo tam deszczówka jest, to fajnie by było. Elegancko obyć naokoło, dobrze robisz.
Chłopaki dobrze robią, nie?
No.
Łe!
Ja, ale cię rzuca tragicznie. Ja, brony urwiesz!
<laughs> Korzeń, korzeń złapało.
No, no ten, ten, co drzewo leży, trzeba je też kiedyś pociąć.
A bo to, no nie no, studzienka się, studzienki się nie usunie, bo tu musi być. Tu wilgotno.
Nie no, można, bo to jest... Można zasypać, tam nie ma wody w ogóle nic.
A to nie ma? Bo my to niedawno kupili, to my nie wiemy, co tutaj jest.
Nie ma, właśnie sprawdzałem.
Ale tu faktycznie jakoś tak za mokro to nie jest.
Co jest?
Ty ewentualnie, żeby się od drugiego sąsiada na twoim odcinku pożyczył jakiś ciągnik, byśmy, ja bym talerzował, a ty byś kultywował, bo to ten, wiesz, z bronami, a talerzówką to by było to samo. Byśmy jakieś pola pouprawiali. Ewentualnie, że na wykopki się wtedy, to byśmy musieli ten. Będą widzowie trochę musieli poczekać.
Kurde, znów zgasło, e! Nie wiem, co tu się dzieje.
Jak zgasła?
Nie wiem, no. Człowieku, weź z tym.
Czekaj, to weź ty teraz, może ja podpompuję, albo dobra.
Co to?
Ty, co ty tu trzaskasz? Chyba klinkło coś.
No ja nic nie robię. Czekaj, wsiadam.
Co to?
O, od razu.
Czekaj, to podpompuję trochę.
O.
O, poszła.
Czekaj.
Ty, no ale jak ona, jak ona ma gorącą chłodnicę, to jak ty chcesz pracować? Ty! Co ty ją tak piłujesz?
Czekaj.
No zaraz tłoki wypluje.
Dobra. Chyba pójdzie.
No chyba pójdzie.
Nie wiem, co tu się dzieje z tym. Nie no. Łe, no.
Co ty robisz?
Człowieku.
Biedy narobisz jeszcze na tym gospodarstwie, że będą takie problemy, że to...
Właśnie, ja mam taki pomysł.
Jaki ty masz pomysł?
Ale to, z... to już ci powiem poza odcinkiem. Albo teraz mogę i możemy zrobić ankietę u ciebie, bo bardziej tam u ciebie jest aktywność.
Z czym?
Pod, no, pod, po, pod tym odcinkiem można ankietę zrobić, czy mam taki fajny plan, bo nas tu nie stać na razie.
Ale po co?
I na przykład, że jedna łapka, jedna złotówka
A, no tak można było zrobić.
i wiesz, że zarabiamy z tego YouTube'a coś, nie? Niby nagrywamy, a nic nie przychodzi, bo no w prawdziwym ży- życiu nie zarabiamy, ale tutaj wiesz, o co chodzi.
Dobra, to przesieję już ten. Ta, ta.
Nie wiem, można się spytać widzów, co oni o tym sądzą, że jedna łapka, jedna, jedna złotówka.
No ty, ale wiesz, ta czterdziestka by się rozsypała, a tur by się nawet nie ruszył. Znaczy...
Weź, już mi się nie chce tym robić. Bo co chwila gaśnie.
No możesz zmiany zrobić jak chcesz.
Ja nie umiem siać, człowieku.
No bo tym silnikiem to jeszcze nie siałem.
No, nie pamiętasz, jak w tamtym, se- w tamtym sezonie zasiałem, to jakie mijaki były?
No ale to było, wiesz, to było tamtym silnikiem, teraz mamy inny troszeczkę. Niestety. Odmówił posłuszeństwa. Na hydraulice się za mocno opuszczał. I tak wyszło.
Łe.
Ty, ale ona idzie jak szatan.
No i teraz jak podpompowałeś. Człowieku.
Teraz ona ma większą dawkę paliwa. No te, tego kopci tak. Ale teraz w końcu mnie do, przegoniłeś i teraz elegancko to idzie. Ty, na odcinku może całe pole i nawet machniemy.
No, na luzie.
A ja patrzyłem przed chwilą, to dziesięć minut było. Machniemy, no u ciebie zobaczymy, może albo od sąsiada by się jakiś ciągnik pożyczyło. Tylko tego drugiego, bo tego... Ty, co ty tam robisz?
A nie płatkać na razie, co?
Aha, już chyba wiem co. Cześć. Ty, ale nie to! Co ty tam pijesz? W studni.
Co, nic! No to się postawiłeś.
Myślałem, że ty papieżoka robisz.
Nie no. Już tak to nie. Ale pali człowieku.
Ty, ale żeby cię nie rzucało.
No dzisiaj dzień, dzień tego, nie? Nie, jak to?
To dzień... Dzień dziecka?
A no, właśnie.
No ale to nie, ale jak widzowie to nagrywałem, to już jest dzień po.
No u nas... A to no w sumie ta, bo to... <laughs>
Bo ja to nagrywam, no widzowie nagrywam pierwszego, wy to widzicie drugiego, nie? Wiadomo. Też zobaczymy widzowie, ale będzie akurat w następnym tygodniu będzie raz będą młodzi rolnicy, ale w następnym już wtedy będą dwa, bo wiecie, zależy wypada, bo raz są trzy w tygodniu, a raz są cztery.
Potem trzeciego.
Jak będą cztery, to będzie dwa od złotówki do gotówki i dwa młodzi rolnicy, a jak ten to...
Ej, ty mnie przegoniłeś trochę.
Nie, bo tam jeszcze z drugiej stronie zrobiłem. Także widzę, jest tu elegancko gość.
O człowieku, sąsiad mnie zawali.
Ale...
Łąkę mu trochę poryłem.
No ale to tam łąka, on tam kosił niedawno, to... Wiesz, to jest ten, ten, to, to jest ten lepszy, nie ten gorszy.
Wyrośnie. Chyba musimy pożyczyć ciągnik od niego.
Trzeba, bo nie wiem, zobaczymy, no u ciebie albo ogólnie trzeba, bo co my, talerzówkę byśmy wzięli, kultywator, to by raz dwa poszło.
No, dwa pola mamy do uprawy akurat.
A jak tak, to co zrobimy? Belarus nie działa. Aktualnie trzeba go naprawić, części przyszły już.
Nie wiem, ja dzisiaj chyba siądę, nie jadę na te ryby od... Rozkręcę ten silnik trochę w czterdziestce, nie wiem, może coś tu. Albo filtry poczyszczę, olej zmienię.
No nie wiem, byśmy musieli jeszcze poczekać, nie? Bo jeszcze jakieś nawozy, coś, to by jeszcze się zrobić tą czterdziechą, a najwyżej ją na zimę by się już zremontowało. Belarusa trzeba szybciej skończyć, żeby był zremontowany.
Nie wiem też, ja się zastanawiam, czy na zimę się opłaca robić odcinek. Jak mamy tak mało tych, tych upraw na razie, owoców.
Zobaczymy, jak to będzie. Ale no upraw mamy mało, to może faktycznie się nie zrobi.
Zobaczymy.
Albo jakieś odśnieżanko ewentualnie. Gdzieś tu pyknąć.
O, jedynie.
Chociaż w sumie to, cho-, chociaż...
I też kuku będzie. A nie, w sumie jak kuku. To...
No ale tu kukurydzę to wcześniej. Tak trochę. Listopad, październik. Zależy, że nie wiem jak on tam.
Ale tak kuku zostaje dla świn, nie? I ziemniaki tak samo. To nie będzie wywozu tak dużo. Owiec zostaje dla krów, chciałem powiedzieć, koni. No to jęczmień i pszenica nam zostanie, nie?
No. No.
No to nie ma co wywozić. Też można poworkować trochę.
O, żeby zasiać workownicę. Tylko zaprawiarkę, betoniarką będziemy zaprawiać.
No to trzeba na Allegro zamówić betoniarkę i workownicę.
Jo, trzeba jakąś kupić i... Workownicę to można od sąsiada pożyczyć, bo ma.
Ma?
Ta. Tylko że to jest ten łachmyta, nie? Tą Belarusa rozwaliłeś, więc jak ci pożyczy, to będzie dobrze. Ile my tu mamy nasion? Co, znowu zdechła?
Nie, no chodzi.
A co takiej się przyglądasz? Taka ładna?
Nie, brony ten. Podałem.
A, broną składała się. Chyba że.
Kurde, jestem ciekaw, gdzie ta maska jest. Gdzieś na strychu musi być.
To weź ją tam odstaw przy tym, dosiejemy, możesz usiąść tu do mnie i se posiejemy i będzie fajrant.
Nie, ja tu zaparkuję. I wiesz, poczekam na ciebie.
Ty, ale dobra, ty był normalnie przy przebronował tę łąkę, myślałem, że ty tylko pojechał po niej.
<laughs>
No to sąsiad będzie nieciekawe. No ale odrośnie tylko z bronami tam to.
Nie no, powiem, że to nie my jak.
I co, stoisz i patrzysz? Ujęcia. Telefonem.
Nie, na policję robiłem zdjęcie, kogo szukać tam.
Eee!
Ej, człowieku!
Dobrze, bronę tylko zahaczyłem, kurwa.
Jak ty jeździsz?
No bo ktoś postawił tego, tą czterdziestkę, już nie będę mówił głośno kto.
<laughs> Na poboczu stoi, tak?
Siadaj. A nie, tam gadasz głupoty.
Zatrzymasz się tutaj przy tym? Przy tej studni?
Co? A nie, nie zatrzymam się.
To ja wyskoczę.
No to wyskocz. Nie no dobra, bo, dobra, bo co krzywdę zrobisz.
Ale zwolnij trochę!
Siadaj.
Czekaj! Tylko buteleczkę wezmę.
No to rozbiłeś, a jeszcze drugą miałeś w pogotowiu. No to ty to jednak dobry agent.
No stój!
O nie, no ja jadę. No ej, no ale ty siadaj.
O. No jestem, jestem. Chcesz trochę się przepić tutaj?
W robocie. Teraz nie.
A, bo ty na odcinkach nie pijesz, zapomniałem.
Żebyś tą czterdziestką się nie rozbił.
E, w kukurydzę tu.
Co w kukurydzę?
Kolba mi w łeb zawaliła.
Hopie, ale to ty żeś sąsiadowi łąkę przedtem bronową.
Sam spirit, kurde.
Co ty pijesz? Co jest że to?
Spiritus.
No to przecież tego się nie da pić.
Z wodą, spokojnie.
Tak z wodą.
Rozrobiony z wodą. O. Pietrze. Nie, dobra, zostawię, bimber się zrobi z tego. Tutaj schowam do skrzynki, o.
To ty będziesz robił, ja nie robię.
A co ty takiego maki dzisiaj założyłeś?
No bo obornik rozrzucaliśmy, to zostały.
Brodę zapuścił?
No jak? Muszę zgolić chyba.
Człowiek?
Odmłodzić się trochę. Ja pod remisę pojadę, żeby...
Co ty, blondynem jesteś?
A to te szybki, szybki, a widziałeś jaki kapelusik amerykański? Patrzcie, widzą, jaki kapelusik amerykański mu.
Człowieku.
Z Ameryki. Dobra, wsiadam te czterdziechy i rura. Na Hawirę.
Jak ja tym nie dojadę?
No to jedziesz.
Nie dojadę.
Już się nie rozbij, będzie dobrze.
O, odpaliło. Ile minut masz odcinka?
Właśnie chyba będę kończył. dziewiętnaście, no to idealnie. Ła.
Bo widziałem, że na TikToku były te komentarze, żeby trzydzieści czterdzieści minutowe robić odcinki. Ja mówię, ile?
Gdzie ty to widziałeś niby?
No pod tym tym. Od złotówki do gotówki.
Serio?
Tego, no, właśnie dzisiaj z rana.
Tu muszę zobaczyć, nie widziałem. Skręcamy. Fajra na dzisiaj.
O! Czekaj.
Ewentualnie, że za czterdziecha się weźmiemy.
Witam sąsiadkę. Co tam u pani?
A, ten, ten będzie bajerował. Dobra, widzę, będziemy kończyć. Ja tu nie będę przedłużać, ten nie chcę tam bajeruje.
A mąż w domu?
To by było na tyle.
Ej, ej!
To, no ej, to tramwaj staje, co ty chcesz?
Czterdziestkę weź!
No ale i brony rozłożył, no to co ty robisz?
Bo panio tu, to witam.
Także widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Możecie też wpadać na TikToka, do Kryspina też wpadajcie, link w opisie. Hashtag jeszcze możecie napisać, yy, hashtag to był rzepak albo hashtag siewy. Ja wam na pewno przypnę serduszko. I co? Na razie, trzymajcie się, cześć.